Witam serdecznie, z tej strony Filip Zabłocki i witam w serii szybkich tipów, które realnie wpływają na Twoją sprzedaż. A dzisiaj zbierzemy się za dostawy. Na początek kliknij łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś miał pewność, że takie właśnie szybkie tipy Ci się pojawią na stronie głównej. I tak, wchodzimy w Allegro Analytics, wchodzimy również w warunki i promowanie oraz klikamy sprzedaż według opcji promowania. Wpisujemy sobie jakiekolwiek słowo kluczowe. I teraz możemy zobaczyć zagęszczenie metod promowania, czyli generalnie jak dużo jest wyróżnień, czy musimy mieć wyróżnienie, żeby sprzedawać, jaki jest udział wartości sprzedaży ofert wyróżnionych. Oczywiście zawsze coś takiego jak brak opcji promowania będzie na najmniejszym jakby potencjale, no ponieważ reguły przyjęte do oceny potencjału są niekorzystne dla braku opcji promowania, ponieważ potencjał jest mierzony tym, o ile większy jest współczynnik udziału w wartości sprzedaży w porównaniu do udziału w liczbie ofert, tak? Czyli na przykład ile jest, ile przypada procent udziału w wartości sprzedaży na każdy procent udziału w liczbie ofert. Czyli na przykład wyróżnienie będzie miało zawsze albo niski, albo średni, albo czasami bardzo wysoki potencjał, ponieważ w tym słowie łańcuch, który wyszukuję na ten moment, to udział w liczbie ofert jest niecałe sześć procent, a udział w wartości sprzedaży to jest trzynaście procent. Czyli generalnie tutaj Allegro postanawia, że to jest bardzo wysoki potencjał z, z jasnych przyczyn. Natomiast tutaj możemy zobaczyć coś takiego, że też są takie rzeczy jak wyróżnienie plus darmowa wysyłka. I to jest udział w liczbie ofert zero przecinek trzydzieści osiem procent, a udział w wartości sprzedaży dwa przecinek siedemdziesiąt pięć procent, tak? Czyli tutaj jakby prawie dziesięciokrotna, prawie dziesięciokrotny mnożnik. Czyli widzimy, czego tak naprawdę ludzie oczekują, zwłaszcza patrząc na te darmowe wysyłki. I teraz w warunkach i promowanie zabieramy się za sprzedaż według metody dostawy. I teraz po wpisaniu tej frazy, załóżmy, niech to będzie łańcuch tylko dla przykładu, e, dla niczego innego, tylko dla przykładu, możemy sobie zobaczyć, że dostawa do punktu. Paczkomaty, punkty poczta, Orlen, Ruch, U P S, Żabka ma na przykład udział w liczbie transakcji siedemdziesiąt pięć procent, jeśli chodzi o te, e, jeśli chodzi o paczkomaty, udział w wartości sprzedaży siedemdziesiąt procent. No i generalnie warto mieć, e, warto mieć te paczkomaty. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, średnia cena oferty kupowana przez paczkomaty to jest czterdzieści cztery przecinek pięćdziesiąt dwa złotego, a średnia cena, cena oferty, e, przy kurierze i kurier pobranie to jest odpowiednio dla kuriera sto dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt sześć groszy oraz dla kuriera pobranie dziewięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt trzy grosze. No i oczywiście udział wartości, wartości sprzedaży dla kuriera siedemnaście przecinek trzynaście procent oraz dla kuriera pobranie dziewięć przecinek zero jeden procent. I teraz tak, o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że jednak kurier plus, no sam cały kurier stanowi dwadzieścia sześć procent, czyli jedną czwartą udziału w wartości sprzedaży, czyli to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. Kolejna sprawa, że droższe produkty się tam sprzedają poprzez kuriera, czyli średnia cena oferty skacze trzykrotnie i dla tego przedziału cenowego trzeba zrobić coś takiego, żeby po pierwsze zrobić darmową przesyłkę Wliczcie sobie to na przykład, jak wyglądają opłaty smartowe oraz przeliczcie sobie to, jak zwiększy Wam się konwersja dla klientów niesmartowych, jeżeli będzie darmo-, darmowa wysyłka. Pamiętając o tym, że Allegro sumuje tą cenę, cen, cenę detaliczną oraz koszty dostawy, no i generalnie ten zabieg może spowodować, że po prostu łatwiej Wam będzie wygrać buyboxa, a Wasza marża w, w duży sposób się po prostu nie zmieni, a zareaguje to na konwersję. Także to tyle ode mnie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłych tipach. Pozdrawiam, subskrybujcie.